Cześć, witajcie w 20. odcinku przygód Henryka Rdzawego. Jak pamiętamy, w poprzednim odcinku zakończyliśmy zasadniczą część sezonu przed Blackburn, a także i właśnie przed naszym Henkiem jeszcze gra barażowa. Oczywiście pierwszy mecz z dwumeczu rozpoczynamy już za chwilę. No oczywiście nie ma co ukrywać, że w tym odcinku również liczymy na transfer naszego polskiego zawodnika do klubu, który sobie obrał, a w zasadzie wy mu obraliście. Zatem liczymy na dobrą ofertę z Benfiki, no i oczywiście jeszcze na dobre mecze, pożegnalne oczywiście, w barwach Blackburn, aby wszyscy, łącznie z menedżerem, który lubił stukać nieco maile, dobrze go zapamiętali. No więc cóż, na boiskach EFL Championship naszego najlepszego zawodnika sezonu z pewnością jeszcze za chwilę zobaczymy. Przesuwamy kalendarz w przód i ruszamy na pierwszy z dwumeczu z Norwich. Kibice już na posterunku drą się w niebogłosy, inni pokazują sponsora drużyny, jakby miało to jakieś znaczenie na to, jak pokaże się Blackburn w tym meczu, a Heniek przyzwyczaił nas już do tego, że kradnie rolę kapitanowi drużyny, przedstawiając jakąś mowę motywacyjną dla całej drużyny, no ale tym razem przynajmniej jest to uzasadnione, bowiem został wybrany zawodnikiem sezonu. Hedges otrzymuje piłkę od Henka, teraz z powrotem Hedges oddaje ją Rdzawemu, zwróćmy uwagę, strzela Goryl. No i tutaj możecie sobie wybrać opcję. Nie wiem, za co jeszcze zawodnik Duffy dostał żółtą kartkę, być może dlatego, że Heniek źle strzelił, ale wracając do wywodu, możecie sobie wybrać, czy Heniek po prostu zbyt krótko bywał w Paryżu i nie wie, jak wykręcić croissanta, czy być może na przykład nie był w Australii i nie wie, jak rzuca się bumerangiem, by ten wykręcił. Piłka co prawda gdzieś tam próbowała skręcić przy słupku, no ale nie od tej strony co trzeba. 23 minuta i nadal 0-0, chociaż w żółtych kartkach jakaś różnica, bowiem Norwich prowadzi teraz 1-0. Heniek dostaje podanie i od razu dostrzega Pickeringa na skrzydle, prosi go o podanie. Pickering świetnie, Henryk standardowo po betoniarsku i ten z nazwiskiem, który nieco przypomina rozkaz rozstrzelania, przechwytuje piłkę. Travis doskonale w środku pola, Henryk wychodzi mu naprzeciw, dostaje prostopadłe podanie, zobaczmy, Henka nie jest w stanie nikt przepchnąć, ten jest w polu karnym, oddaje strzał. No i mam wrażenie, że niestety, ale w dzisiejszym meczu bramka powinna stać prostopadle do kierunku, w którym teraz się znajduje. Jeszcze raz powtórka, zobaczmy. Piłka nawet nie próbowała zakręcić w kierunku bramki, po prostu została strzelona tak jak leciała. Od razu widać, że po gali szampan jeszcze nieco trzyma naszego polskiego gwiazdora, a raczej przyszłego gwiazdora, miejmy nadzieję. Travis przed polem karnym zagrywa do Buckleya, Buckley od razu do Henka, Heniek wybiega z pola karnego, strzela, ale Hanley stanął mu na drodze. No teraz było już przynajmniej w światło bramki. Przynajmniej miejmy taką nadzieję, ale nigdy się tego nie dowiemy, bo realizator w tym czasie woli pokazywać pana z jakąś dziwną tablicą z numerkami, zamiast pięknego strzału Polaka w kolana przeciwnika.
Jeszcze oczywiście rzut rożny, zagranie na głowę do Heńka, Heniek strzela, no i golkiper teraz już z problemami, ale jednak łapie futbolówkę. Został pochwalony Polak za świetną determinację w grze w powietrzu i teraz ma groźbę zdjęcia z boiska. Wszystko logiczne, zatem gramy dalej. Britton jakimś cudem wszedł w posiadanie piłki, od razu zagrywa do przodu, bez zwłoki, do Travisa, Travis do Sigurdssona, Sigurdsson górą do Heńka, Heniek dobiega do futbolówki pierwszy, bez przyjęcia, dośrodkowuje na wbiegającego Lapusena, ten z główki pokonuje golkipera w 87 minucie, aż cieszynki się poprzełączały, zwróćmy uwagę, Heniek dosłownie dobiegł do kozłującej piłki, oddał strzał, a właśnie, bo może to nie było dośrodkowanie, to był po prostu strzał, do którego już przyzwyczaił nas w tym meczu, ale świetnie wykorzystał to Lapoussin i tym sposobem 1-0 dla Blackburn. No można było już przypuszczać, że ten mecz zakończy się remisem i wszystko rozwiąże się w dwumeczu, a raczej w drugim meczu tego dwumeczu, a tutaj taka niespodzianka. 87 minuta, 1-0, no i oby tylko teraz nie zrobiły się wrota do bram Blackburnowskich i żeby tylko Nunez czy inny jakiś ten z napadu z Norwich nie strzelił bramki. Póki co zawodnicy drużyny przeciwnej są nieco rozkojarzeni i grają na swojej połowie zamiast czym prędzej przeprowadzić kontratak. Heniek bez dwóch zdań musi robić jakieś straszne miny, ponieważ Hanley nie jest za żadne skarby wyprowadzić jakiejkolwiek kontry. Sędzia w tym czasie zdążył zagwizdać na koniec tego meczu. No i w pierwszym z dwóch pojedynków pomiędzy Norwich a Blackburn lepszą drużyną okazała się być ta, w której występuje Henryk Rdzawy. Polski napastnik zaprezentował nam dzisiaj nietuzinkową umiejętność nietrafiania do bramki, która ostatecznie przyniosła asystę w tym meczu. My natomiast nie będziemy robić żadnych wywodów na temat poprzedniego spotkania, ponieważ dosłownie ledwo co przesunięty kalendarz i już kolejny mecz z Norwich, żeby nie było, że żartowałem na temat meczu. Dziś, jak widzimy, Heniek już nie będzie motywował swoich kolegów, ponieważ na zegarze północ 36, no i trzeba po ciemku, prawdopodobnie również jako na Wyspach Brytyjskich we mgle, wyjść na boisko, rozegrać kolejne spotkanie z tą samą drużyną, co przed chwilą. Sigurdsson otrzymuje piłkę, przekazuje ją do Heńka. Henryk tym razem niesamolubnie, a dość doskonale, prostopadle do Brittena. Ten w polu karnym wycofuje do Hedgesa. Hedges szuka sobie miejsca, oddaje strzał. No oczywiście broni to uderzenie, no ale trzeba oddać Hedgesowi to, że jest to najcelniejszy strzał spośród wszystkich, które zostały oddane w tym meczu, ponieważ jest to uderzenie numer 1. Oczywiście emocji nie koniec, bowiem mamy dośrodkowanie z rzutu rożnego, ale Henryk przegrywa pojedynek główkowy. Nie wiem jak, tego chyba nawet nie wie sam Rdzawy. Jeszcze Henryk w polu karnym oddaje strzał, no moim zdaniem totalnie niecelny, ale golkiper drużyny przeciwnej z jakiegoś powodu rzucił się do interwencji. Za chwilkę będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądało to uderzenie z potencjalnie słabszej nogi Heńka. Oczywiście, że futbolówka nie zmierzała w światło bramki, ale golkiper podarował w ten sposób zespołowi Blackburn jeszcze jeden rzut rożny. Znów dośrodkowanie w kierunku Heńka, tym razem Heniek nawet nie był blisko piłki, po prostu wyskoczył, żeby nikt mu nie powiedział, że zaraz będzie schodził z boiska. A jak wszyscy wiemy, tutaj lubią grozić palcem od boku boiska.
Kamara dostaje świetną piłkę, ale zapomniał umiejętności zwanej sprintem. Teraz dogranie do Barnesa, Barnes strzela. No Pearce nie musiał tutaj specjalnie pokazywać swoich umiejętności bramkarskich, ponieważ napastnik Norwich oddał strzał wprost w golkipera. Kamara tym razem, no jednak nie myślałem, że używa sprintu, zagrywa do Barnesa. Barnes natomiast oddaje strzał już teraz ponad golkiperem. No i tutaj Pickering nie zdążył z kolei zaprezentować swoich umiejętności bramkarskich, bo piłka dosłownie go przelobowała. Niestety z perspektywy Blackburn Norwich wyrównuje w tym dwumeczu i teraz spotkanie rozpoczyna nam się zupełnie na nowo. A żeby nie być złośliwym, bo przecież nigdy nie jestem, to może w związku z tym, że Blackburn traci bramkę, to czas pogrozić Henkowi zdjęciem z boiska. Oczywiście to były tylko niewinne żarty, ale jak widzimy, menedżer zdecydowanie się oburzył. Barnes natomiast zdobywa swoją pierwszą bramkę w barażach, no i miejmy nadzieję, że będzie to jego ostatnie trafienie w tym dwumeczu. Carter z futbolówką zagrywa do skrzydła, do Brittena, znów Carter z futbolówką, tym razem wycofuje do Hiama, Hiam do Goryla, niestety ten, próbując podać, został bardzo brutalnie sfaulowany. Jak widzimy, Heniek kompletnie nie ma zamiaru podnosić się z murawy, nie wiemy, czy odpoczywa, czy rzeczywiście go boli. Sędzia w tym czasie jednak przyznaje żółtą kartkę właśnie dla zdobywcy bramki w tym meczu, w związku z czym, no, słowa mogą być prorocze, była to jego ostatnia bramka w tym meczu, a pierwsza kartka dopiero teraz nadeszła. Jak mogliśmy zobaczyć, chociaż realizator bardzo szybko uciął nam tę powtórkę, Heniek naprawdę mógł ucierpieć. Tutaj jednak nie pojawił się przy jego głowie krzyż. Heniek jest na boisku, a to oznacza, że nadal będzie miał szansę na to, aby teraz odegrać się na Barnesie albo wręcz i na całym Norwich. Hedges zbiega do skrzydła, był bowiem zamykany przez dwóch zawodników. Teraz Travis z futbolówką, znów dwóch zawodników, zagrywa świetnie do Henka. Heniek odnajduje się w polu karnym, strzela. No i bam! 1-1 w tym meczu, a Blackburn wychodzi po raz kolejny na 2-1 w tym dwumeczu. To znaczy po raz kolejny to wychodzi na prowadzenie, bo 2-1 to jeszcze teraz nie było. Zwróćmy uwagę, jak wspaniale zachował się Heniek, widząc to, co chce zrobić Travis z futbolówką. Bez problemu wyprzedził kapitana drużyny przeciwnej, a następnie, o dziwo, oddał celny strzał, co nie zdarzało mu się w spotkaniach z Norwich. Tym razem już nie pośrednio, a bezpośrednio Henryk Rdzawy ma wpływ na to spotkanie, po raz kolejny dając prowadzenie drużynie Blackburn. Jak widzimy, dla Pearce'a wznowienie gry z 5 metra to nadal filozofia. Długo zastanawiał się, co zrobić z piłką, by ostatecznie huknąć ją przed siebie. Niestety piłka niezbyt celnie trafia od razu do rywali. Teraz Barnes zagrywa do Borjy Sainza, ten z pola karnego oddaje strzał. No i niestety Norwich wychodzi po raz kolejny na prowadzenie w tym meczu, a to z kolei w dwóch pojedynkach daje remis 2-2. Oczywiście wszyscy wiemy, że to Heniek za chwilę dostanie po głowę za stratę bramki, ale zastanówmy się, co by było, gdyby Pearce nie przetwarzał tak długo danych i po prostu celnie po ziemi podał do jednego z obrońców. No oczywiście istnieje ryzyko, że i obrońca miałby w tej chwili laga mózgu, no i nie ogarnąłby do końca, że trzeba do piłki dobiec. Wtedy też mógłby jeden z napadu Norwich prześcignąć naszych zawodników, ostatecznie zdobywając bramkę, no ale prawdopodobieństwo tego No raczej jest minimalne. Tymczasem Heniek zmuszony wznowić grę z połowy boiska. No i jeżeli każdy chce uniknąć karnych, to czas, aby któraś z drużyn zaryzykowała i przechyliła szalę zwycięstwa na swoją stronę. Lapoussin długo prowadzi piłkę, zagrywa prostopadle w kierunku Szmodiksa. Szmodix wyprzedza wszystkich, podcina delikatnie piłkę, a ta przelatuje nad golkiperem. Nie zdążyli nacieszyć się z remisu zawodnicy Norwich, bowiem Blackburn po raz kolejny w tym spotkaniu, no i w dwumeczu wychodzą na prowadzenie. Będąc całkowicie szczerym, wydaje mi się, że to chyba pierwszy raz taka sytuacja, aby po stracie bramki to drużyna, w której gra jeden z naszych bohaterów, od razu odpowiedziała bramką. Oczywiście cieszymy się z tego, bowiem to drużyna Heńka wygrywa to spotkanie, a raczej prowadzi w tym spotkaniu do wygrania jeszcze kilkanaście minut, ale mimo wszystko to doskonały znak na to, że Blackburn nie chce złożyć rękawic w półfinale i z pewnością powalczy o bezpośredni awans do najwyższych z lig angielskiej piłki nożnej. Szmodix dopatruje Sigurdssona i od razu kieruje do niego futbolówkę. Heniek stara dotrzymać się tempa swojemu skrzydłowemu, ten podaje właśnie do niego strzał Polaka. No ale tu Gunn bez problemu broni uderzenie polskiego snajpera. No i nadal 2-2 w tym meczu. A, czyli tutaj tak naprawdę nie ma prowadzenia Blackburn, prowadzenie jest tylko w dwumeczu. Tutaj mamy po prostu remis. Norwich jeszcze coś kombinował, ale jest to koniec tego spotkania. Ostateczny wynik to 2-2, ale dwumecz kończy się jednobramkową przewagą zespołu Blackburn, a to oznacza, że Henryk Rdzawy rozegra kolejny mecz w barwach Blackburn, tym razem o awans do Premier League. A ostatecznym rywalem w walce o awans do Premier League dla Blackburn okazuje się być zespół Preston. Wszyscy na stadionie zgromadzeni z nadziejami po raz kolejny, nie wiadomo, o co chodzi z tym sponsorem. Heniek przemawia do swoich kolegów, bo kapitan znów zapomniał języka, a to oznacza, że przed nami ostatni już mecz, miejmy nadzieję w barwach Blackburn polskiego zawodnika, przed ruszeniem się w kierunku bardziej ciepłych krajów w postaci Portugalii. No i niestety mecz pożegnalny Henryka Rdzawego zakończył się dla niego w niepełnym wymiarze czasowym, bowiem Polak musiał opuścić boisko, bo menedżerowi wydawało się, że Gallagher, który go zmieni, strzeli więcej bramek, czyli chociażby jedną. Ostatecznie spotkanie w regulaminowym czasie gry kończy się remisem, a Preston wygrywa w karnych 4-1, ponieważ okazuje się, że w Blackburn nikt poza Tronstadem nie potrafił wykonać jedenastki. Czy Henryk Rdzawy zdobyłby bramkę? Być może, ale o tym będzie musiał przekonać się menedżer w momencie, w którym będzie tłumaczył się zarządowi Blackburn. Być może właściciele tegoż właśnie klubu wyciągną kryształową kulę i stwierdzą, że Heniek zdobyłby bramkę z jedenastki, a wtedy losy tego pojedynku jedenastek być może by się odmieniły. Kto wie, to nie jest już nasz problem, teraz pozostaje nam przewinąć kalendarz do końca tego sezonu i zobaczyć, kto i za ile zechce zabrać do siebie Henryka Rdzawego. No, zawsze ewentualnie pozostaje przypał w postaci pozostania Henryka w zespole Blackburn, Ale pytanie, jak wtedy menedżer, o ile będzie to ten sam menedżer, zdecyduje o przyszłości Polaka w wyjściowej jedenastce. My natomiast przesuwamy kalendarz w przód i zobaczmy, co takiego przygotowało nam FC24 na kolejny sezon. No i oczywiście udaje się dostać do Benfiki, może płaca nie jest zbytnio zadowalająca o 560 euro, no ale o nie finanse tutaj chodzi, a o spełnianie się w piłce nożnej, w związku z czym Benfica stoi jak najbardziej otworem dla Henryka Rdzawego. Zanim jednak podpiszemy ten kontrakt, zobaczmy, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o inne kluby, które również chciałyby pozyskać takiego napastnika, jakim okazuje się być Henryk Rdzawy. Blackburn, że Henryka chce, to wszyscy wiemy. Jak widzimy, Houston Dynamo nie poddaje się już od poprzedniego sezonu i nadal chce pozyskać Henryka Rdzawego. Jednak 2,5 gwiazdki raczej nie leżą już w kręgu zainteresowania Polaka. RC Lens proponuje o wiele wyższą wypłatę tygodniową aniżeli Benfica i również chce pozyskać Polaka. Marsylia również zgłasza się po usługi polskiego napastnika. Rayo Vallecano również chciałoby Polaka, proponując aż 50 tysięcy euro tygodniowo. Następnie pojawia się nam AS Monaco, które proponuje jeszcze więcej pieniędzy, bowiem 74 tysiące euro. Jak widzimy, Polak naprawdę jest rozszarpywany. Jedynie Bayer Leverkusen póki co nie był zainteresowany Polakiem. UCD, AFC Dublin, no pół gwiazdki chciałoby ściągnąć Henryka, to trochę dziwne. Sevilla również jest zainteresowana Henrykiem Rdzawym, proponując 51 600 euro tygodniowo. No naprawdę niezłe drużyny. Roma również widziałaby swojego zawodnika, a raczej naszego zawodnika w Serie A. Jest nawet propozycja pozostania w Championship, tym razem w barwach Sheffield United i również 50 tysięcy euro tygodniowo. No i na koniec zespół Premier League Middlesbrough, który również chciałby, aby Henryk występował w jego barwach. Możemy za to śmiało stwierdzić, że pełna paleta możliwości, no może poza Bundesligą, ale Henryk, tak jak było powiedziane, przechodzi w tym sezonie do Benfiki, gdzie będzie mógł reprezentować barwy portugalskiego klubu. Oczywiście, jak nie trudno się domyślić, nikt nie był na tyle odważny, by odebrać mu numer 44, w związku z czym Henryka w nowych barwach ze starym numerem zobaczymy na murawie już za chwilę. No i tradycyjnie już jak to na początku sezonu mamy wytyczne, jakie stawia nam Benfica, aby odnowić z nią kontrakt. Standardowo również pytanie do Was, jaki następny klub powinien obrać sobie za cel Henryk Rdzawy. No i oczywiście w międzyczasie również pojawiać się będą rekomendacje standardowo już od naszej pani agentki. Przed nami natomiast pierwsze spotkanie oczywiście z ławki rezerwowych, no ale trudno, żeby od razu w wyjściowej jedenastce Henryk Rdzawy zmienia Rafę i wystąpi od 62 minuty w meczu z Tottenhamem.
A mecz rozpoczynamy wznowieniem z rzutu rożnego właśnie przez zespół Benfiki. Dośrodkowanie w pole karne wprost na Heńka. Heniek od razu wyskakuje do piłki. Strzał z główki 1-0. Tottenham zaskoczony. Zawodnicy i kibice Benfiki również zaskoczeni. A Henryk pokazuje, dlaczego potrafi tak doskonale grać w polu karnym głową. No bo nikt nie potrafi tak wysoko wyskoczyć jak on i tak przepchnąć się przez dowolną defensywę i jak właśnie on. Celny strzał z główki, golkiper Tottenhamu mógł jedynie patrzeć, jak piłka zmierza do siatki. No i 1-0 w tym meczu przedsezonowym. Jeżeli ktoś zastanawiał się, ile Heńkowi zajmie wdrożenie się w zespół i zdobycie pierwszej bramki, no to już nie musi się zastanawiać, bowiem Heniek jak tylko wszedł na boisko, od razu bramkę zdobył. Wspaniały start, oby tylko nie był to tak zwany fal start. Henryk dostaje piłkę i od razu kieruje ją do Schieldrupa. Ten pozostawia piłkę Rdzawemu. Heniek sprzed pola karnego oddaje strzał, ale jest świetnie zablokowany przez Van de Vena, który doskonale asekurował poczynania polskiego napastnika na boisku. Po raz kolejny dla Benfiki rzut rożny w tym spotkaniu. Heniek szuka sobie miejsca, do niego też dośrodkowanie, strzał z główki, piłka przelobowała tym razem bramkarza i wpadła po raz drugi do siatki. Henryk Rdzawy w swoim debiucie w Benfice staje się autorem bramki numer 2. No trzeba przyznać, że lepszego początku w nowym klubie Henryk chyba nie mógł sobie wymarzyć. Dostał po pierwsze tylko 30 minut na boisku, a już jest autorem dwóch trafień z Tottenhamem. Ale wiem i znam to teraz, powiecie dopiero, że to są bramki ze stałych fragmentów gry. Niech Heniek w końcu strzeli coś z gry, ale na to z pewnością będziemy musieli chwilkę zaczekać, ale patrząc po tym, w jakim ogniu jest obecnie polski napastnik, to z pewnością nie będzie to zbyt długo. Jurasek pędzi lewym skrzydłem, jest w polu karnym, wycofuje futbolówkę do Aursena, ten nabija Van de Vena, Heniek nabija innego obrońcę i jeszcze raz Van de Ven po dobitce. No bramki nie mamy, ale z pewnością defensywa osłabiona po tych potężnych uderzeniach w ich własne nogi. To może być bardzo niefajny mecz dla Tottenhamu, bowiem w samej końcówce jeszcze jeden rzut rożny. Heniek w polu karnym, piłka jednak skierowana na Cabrala, ten oddaje strzał, piłka odbiła się od Mitrowicza, od jeszcze jednego defensora, a ostatecznie i tak, i tak wylądowała w bramce. Za chwilę z pewnością zobaczymy Goal Line Technology, czy jakkolwiek to się tam nazywa, ale my możemy być pewni, że Benfica prowadzi z Tottenhamem 3-0. Oto właśnie i ta technologia, zwróćmy uwagę, piłka jest pełnym obwodem w bramce. Co ciekawe, siedzi w ręce jednego z zawodników Tottenhamu, więc nawet gdyby nie wpadła, to i tak, i tak prawdopodobnie mielibyśmy rękę, a przynajmniej wymianę piłki, no bo nie wiem, jak można grać czymś takim, co i tak było nabite na pełną dłoń. Oczywiście przed nami jeszcze to wznowienie, takie bardzo symboliczne i koniec tego meczu. Benfica w swoim pierwszym spotkaniu z Henrykiem Rdzawym na pokładzie wygrywa 3-0 z Tottenhamem, a sam Polak stał się autorem dwóch trafień z główki po stałych fragmentach gry. No na przyszły sezon trzeba stwierdzić, że Polak postawił sobie bardzo wysoką poprzeczkę, jeśli chodzi o debiuty, no bo teraz bez hat-tricka to ciężko pokazać się w ogóle na murawie.
My natomiast byliśmy świadkami debiutu Henryka Rdzawego w swoich nowych barwach w drużynie z Lizbony. Debiut jak najbardziej udany, dwie bramki, zwycięstwo z Tottenhamem, czyli nie byle jakim przeciwnikiem, a kolejne spotkania, jakże i początek sezonu. Zobaczymy już w przyszłym odcinku, kiedy to podacie jeszcze, jaki klub powinien obrać sobie Henryk jako ten, do którego będzie zmierzał w sezonie 25-26. Jak widzimy, kolejnym rywalem będzie Juventus, ale to wszystko już w następnym odcinku. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do komentowania tego filmu, tym bardziej, że trzeba wybrać kolejny krok w karierze Henka tutaj już na początku, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, jak poradzi sobie Henryk Rdzawy z Wojtkiem Szczęsnym w bramce Starej Damy, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. No i oczywiście początku sezonu Ligi Portugalskiej. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!